I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. We do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars.
Właśnie to.
To masz coś takiego, czyli masz...
No widzisz, będę musiał nowy pokrowiec kupić, bo ja mam, wiesz, stary gdzieś tam mi się popsuł, a muszę pokupować nowy.
No to zapraszamy, ja mówię, jeżeli ten, ja teraz popiszę właśnie, co was interesowało. Hydraulików masz z magnesami.
Bo wiesz, jak ja wchodzę na łazienkę, to robię wszystko od A do Z, nie? Kompleksowo, także...
No. Także masz z magnesem, naprawdę fajna.
No powiem ci, zaskoczyłeś mnie teraz.
I just need one night. I just need.
No i patrz, i nowe zabawki trzeba zamówić znowu, kurczę, no.
I just need. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. We do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. I just need one night. I just need. I just need one night.
Że tak naprawdę najczęściej wiertła się tępią na urobku.
Tak, no.
A tutaj nie tępią się, bo urobek, tak, bo urobek jest zabierany od razu.
I ukręcają się tutaj, no. No właśnie, o, to jest super, nie widziałem tego właśnie.
Można próbować go wypchać. Zapraszam. To jest gipskarton, jeden z najsłabszych materiałów na budowie. Proszę spróbować go wypchać. Z tej strony normalnie spróbować go wypchać.
No nie da się, bo on ma tutaj te.
Zasada działania, chcą panowie, żeby to sprawnie działało, to robimy tak. Włączamy, chodzi cały czas i zaczynamy wkręcać.
No, żeby za bardzo nie wbijało, nie?
Regulacja jest tutaj, bo wiadomo, płyty mogą być różne, nie? Trzymać większe obciążenie, to lepiej szorować. Natomiast jeżeli jest mniejsze obciążenie, to
The stars are aligned. I just need one night. I just need.
Pozdrawiamy.
I wtedy może pan sobie zrobić podbitkę z tego, tak? Obudowa niepalna kominów bardzo często też jest zrobiona i później na to jakieś e, bla, e, blachowanie, tak? Jakieś e, inną okładzinę, czy nawet strukturę położyć bezpośrednio, tak?
Do what we like. I just need one night. I just need one night. I just need. I just need. I just need.
Jeszcze ja na dole docisnę, okej?
Czy mogę ja na dole kozą docisnąć?
Where it just feels right. The stars are aligned. We do what we like.
Wyszedł już ten pasek.
Tak, wysechł. Trzeba będzie dosmarować klejem.
Ja mogę? Chciać potrzymasz?
Dojeżdżam kiedyś do Baustoffa,
Będę zamaczał.
Dobrze, to pomaczaj sobie.
Ciocia, mogę ja już?
Proszę. Pięknie, Heniu. Teraz e, działamy dalej.
Przyklejamy.
Przyklej, tak, przyklejaj. Super.
I just need, I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. We do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. I just need one night. I just need. I just need.
Przyklejasz sobie e, wtedy taśmę uszczelniającą FlexBanda i już masz sto procent szczelności.
Lub na przykład dłużej sobie przytrzymamy, co tysiąc sobie zmieniamy barwę, tak?
Nie wszyscy lubią te białe światło na przykład też, no, no.
Nie wszyscy, ale możesz sobie uregulować, tak?
No jak na akumulatorową to naprawdę lekka, nie?
No, leciutka. A teraz ci pokażę, jak ona tak naprawdę świeci w warunkach. To jest zdjęcie z budowy.
Bardzo szeroki promień światła.
Bardzo szeroki promień światła daje ci, tak?
The stars are aligned. I just need one night. I just need.
Często.
A będziemy mogli sobie spróbować?
No śmiało, pewnie. Tutaj wkładasz sobie listwę. Ja ci tylko przyłożę, żebyś wiedział.
Tak, tak, no spoko, spoko.
Wkładasz sobie listwę.
Ja nigdy tego nie używałem, więc wiesz.
Ważne jest, żeby ta listwa była na dobrej powierzchni. Ja tutaj mam taką śmiało. Pyk, będzie takie?
No.
O, ona się teraz dobrze trzyma. Ona jest ustabilizowana. Bierzesz sobie gilotynę na dół.
Przytrzymuję tą listwę tutaj, czy...
Nie musisz. Otwierasz.
Super.
I problem narożnika znika.
Dobra.
Nie?
Dobra, mocujemy to na klej normalnie, nie?
Tak, naklej na gorąco. Na końcu jeszcze fajnie. O, tu ładnie pokazać. Masz wykończone.
Gorąco. Macie Dzięki. Pozdrawiamy tutaj bardzo ważnego człowieka. No i najważniejsza rzecz. Rzecz, o którą zabiegałem dwa lata, ale udało mi się ją otrzymać i uzyskać. Produkt bardzo kolekcjonerski. Jak obstawiacie, co może być w środku? Jak chłopaki zgadniecie, macie po browarku ode mnie.
W środku?
No. Dobra, takie małe wyzwanie.
Czekaj, zooma włączę, nie?
<laughs> Przełóż sobie, no już coś wychodzi. Teraz.
Wago nie.
No, teraz może. Teraz.
Lego, kurwa.
<laughs> Browarek dla ciebie.
Nie, bo te, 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 te jak Wago, nie? Jak ja tak mi pokazałeś. To...
Włóżcie sobie, chłopaki, to w te torby. Tu jest właśnie połączenie taśmy łosi i tego maskera z folii. Jedziesz tam dalej.
Super. Najlepsza taśma Blue Delfina, wiesz?
Łosi, powiedz ładnie, łosi.
Łosi.
Hyc, ciach! Siadło.
Super. O co chodziło?
No i przyklei?
Ten klej jest zajebisty.
No, ale on jest, nie jest klejem konstrukcyjnym. On jest, widzisz, on jest dziesięciosekundowy, widziałeś, co się stało, co nie? My na nie czekaliśmy tyle.
Kurwa, masakra.
No ale to rozerwiesz to, co nie? W końcu.
No dobra, no ale to wiesz.
No co?
To się kurwa trzeba spiąć, żeby to kurwa rozerwać, nie?
I just need. The stars are aligned. We do what we like. I just need one night. I just need one night. I just need. I just need. I just need. I just need. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. We do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. I just need.
A zobacz, co się dzieje. To są kleje do drewna.
I just need one night.
I just need one night. I just need one night. I just need one night.